Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Microsoft Flight Simulator 2020. Zaczynamy na stronie internetowej, bo stąd będziemy ściągać aplikację, która nazywa się tak. I tutaj twórcy chwalą się, że w samolotach liniowych możemy zwiększyć nasze klatki w grze o 15, a nawet 19 i w samolotach General Aviation o nawet 10-21 klatek. Im dalej tutaj w las zajdziemy, czyli więcej opisu zobaczymy, tym możemy ogarnąć, że twórcy chwalą się, że ktoś zwiększył klatki o 21 FPS-ów w Beechcrafcie King Air 350 i 17 klatek w TBM-ie 930 i 10 klatek w DA62. Jeżeli chodzi o to, co nas najbardziej interesuje, czyli Airbus A320neo, najlepsze wyniki osiągnięto w A320neo, który nas, tak jak wspominałem, najbardziej interesuje. Tutaj twórcy chwalą się, że ktoś zwiększył te możliwości o 19 klatek. Testy były prowadzone na Intel i7 32 GB RAMu, czyli no już całkowicie kompletny komputer do właśnie symulatora. Kolejna bardzo ważna kwestia, najpierw ściągniemy sobie ten plik i musimy go rozpakować. Tam będziecie mieli pojedynczy folder, który wrzucacie do folderu Community. Ja już to teraz robię. Dobrze, moi drodzy, ja ten folder mam już na swoim pulpicie. Wypakujmy sobie go do pojedynczego folderu. Ok, to sobie usuniemy od razu. I co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Mamy pojedynczy folder, który sobie damy na pulpit. To też możemy już usunąć. I teraz mamy taki pliczek. To musicie wrzucić do folderu Community, moi drodzy, żeby znaleźć folder Community. To jest moja ścieżka, moi drodzy, lokalizacji folderu Community. Tutaj mam wszystkie dodatki, które do tej pory Wam pokazywałem na moim kanale. I tutaj również wrzucam te... O Jezus Maria, wrzuciło się? Wrzuciło się. Gdzie to jest? Na samym dole. Do teraz musimy odpalić nasz symulator i przetestować. Ale poczekajcie, poczekajcie. Najpierw cyk i bez tego przetestujemy najpierw Airbusa i zobaczymy, ile ma klatek. Później to wrzucimy i sprawdzimy, czy te klatki się powiększą. Zaraz do Was wracam. Jesteśmy w symulatorze, jak widzicie, pierwsza zmiana tutaj po prawej stronie. Macie coś takiego jak klatkowanie. Jak je włączyć, już Wam pokazuję. Wychodzicie sobie do menu, klikacie ogólne, następnie na dole do twórcy i tutaj powinniście mieć taką opcję. No, pokażę Wam się to, bo zauważycie, ale tutaj jest błąd w tłumaczeniu i za każdym razem jest napis wyłącz, ale gdy klikniecie raz, pojawi Wam się taki pasek u góry. To jest tryb deweloperski, zastosuj i zapisz.
I teraz, gdy wejdziecie sobie w opcję, macie coś takiego jak Display FPS. Ok? Możecie sobie wyświetlić klatkowanie w waszym symulatorze, co jest obciążone, co nie jest obciążone, ale przede wszystkim macie bardzo dokładne klatki. Ja zauważam, że na lotnisku w Innsbrucku będziemy testować ten mod na lotnisku w Innsbrucku. Mamy, o widzicie, czekajcie chwileczkę, poobracamy się trochę w samolocie. Ok, i teraz jak? Średnio mamy 37, 6 klatek. No powiedzmy, zapiszmy sobie 37 klatek, dobra? Ok, teraz ustalmy dzień. 41 klatek. Dobra, ja sobie to będę wszystko zapisywał. Ok, czyli tak, w nocy mieliśmy 37 FPS-ów, w dzień mamy 41 FPS-ów. No nie będziemy przesadzać, 40 to na pewno nie jest, cały czas mamy jedynkę. Powiedzmy, że jest to 41 FPS-ów. Dobra, to teraz ja instaluję modyfikację i sprawdzamy, czy te klatki zarówno w nocy, jak i w dzień nam się polepszą. Zaraz do Was wracam. Dobrze, moi drodzy, modyfikacja jest wrzucona już do folderu Community na dowód. Jest, jest. Dobrze, przechodzimy do symulatora. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już po zainstalowaniu tej modyfikacji do naszego folderu Community. Porozglądajmy się trochę <laughs> po kokpicie, nie po pulpicie. Po kokpicie, aby tutaj wszystko się wczytało. Czy tutaj się już wszystko wczytało? Dobrze. Jesteśmy na takim samym oddaleniu kamery. I teraz tak, patrzymy sobie na klatki. No i tutaj tak naprawdę mamy progres jednej klatki, bo to jest z 37 podnosi się na 38, 39. Jedna, dwie klatki, 38, 39. Poczekajmy jeszcze chwileczkę, może tutaj coś jeszcze musi się wczytać. Okej. Tutaj nam na mniejszym obciążeniu, gdy nie widać lotniska, jest do 47. Ale ten widok jest dla nas najbardziej wiążący. 37, 36, czyli 37, moi drodzy. 37, czyli klatek zostało tyle samo. No dobrze, czyli w nocy nie mamy żadnej zmiany, jest cały czas 37 klatek. To teraz weźmy w dzień, zróbmy 13.
Dobrze, moi drodzy, i tak sobie spoglądam, patrzę i mamy 40 klatek. No okej, 40 klatek. <laughs> A więc mamy zjazd o jedną klatkę w porównaniu bez modyfikacji. A więc szczerze, to albo ta aplikacja, ta modyfikacja nic nie daje, albo ja robię jakoś źle te testy. No dobra, wiecie co? Okej, mamy to lotnisko ze sobą. To było Lowi, czyli Innsbruck. Zobaczcie, no jak zbliżymy, to nam to wzrasta do 42 klatek, no ale to przecież nie o to chodzi. Tutaj tak naprawdę ta aplikacja polega na tym, że ona sobie tutaj odświeża w inny sposób chyba ekrany i w ten sposób my zmagamy się z mniejszymi lagami. No słuchajcie, teraz tak naprawdę było 41, 42 na takim zbliżeniu. No można powiedzieć, że mamy progres jednej klatki, ale to dalej pozostaje 41 FPS-ów. Czyli słuchajcie, moi drodzy, z testu jednego lotniska wynika, że u mnie FPS-y się nie zmieniły. Nie wiem, od czego to zależy, być może od pogody. Też nie testujcie tego w jakichś bardzo dużych obciążeniach, bo to oczywiście, że nic nie da, jeżeli wrzucicie tam ultra jakieś HD, 4K, wolumetryczne chmury i dużo ruchu AI, no to logiczne, że wtedy klatki będziecie mieli mniejsze. Tutaj widzę 41, 42, czyli tak jakbyśmy zyskali może jedną klatkę, ale też to takie patykiem po wodzie pisane, moi drodzy. I zastanawiam się nad sensem. Potestujcie, zobaczcie, może wam przyniesie to jakieś skutki. U mnie jest to średnie. Ja sobie zostawię tą modyfikację, zobaczę, jak ona będzie współpracowała na innych lotniskach i być może będzie jakaś aktualizacja, to oczywiście wam ją przedstawię. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, do usłyszenia, cześć.